Witam! W tym filmiku chciałbym przybliżyć dokumentację płaską w oprogramowaniu SOLIDWORKS oraz w paru słowach opowiedzieć o dostępnych narzędziach. By przejść do dokumentacji płaskiej, należy wybrać nowy dokument i wybrać rysunek, bądź poprzez plik nowy rysunek. Klikamy OK. Na samym początku pracy z dokumentacją płaską należy zdefiniować format arkusza i do wyboru mamy normę I S O od A zero do A cztery, aczkolwiek możemy skorzystać z innych norm, czy to ANSI, czy też D I N. Możemy również zdefiniować własny arkusz, bądź też wpisać ręcznie wymiar dostępnego arkusza. My sobie skorzystamy na początku ze standardowego rozmiaru, rozmiar A trzy I S O. Klikamy OK. Po zdefiniowaniu arkusza program prosi nas o wybranie modelu, lecz zanim do tego przejdziemy, pokrótce opowiem o dostępnych tutaj narzędziach. W zakładce Widok układu i rysunek mamy narzędzia, dzięki którym wybieramy model, a następnie tworzymy z niego widoki, czyli widok modelu, to jest wybór modelu i stworzenie pierwszego widoku. Następnie mamy widok rzutowania, widoki pomocnicze, przekroje, widok szczegółowy i widok względny, widok standardowy potrójny. Dzięki temu narzędziu możemy od razu utworzyć potrójny widok, stworzenie wyrwania, stworzenie widoku przerywanego, obciętego widoku, czy też widoku pozycji alternatywnej. Kolejno mamy pusty widok, czy też uprzednio zdefiniowany widok oraz aktualizuj widok. Te narzędzia wykorzystywane są do stworzenia szablonów, a ostatnim narzędziem w tej zakładce jest zastąp model, który służy do podmieniania modelu w już wykonanej dokumentacji. Kolejno mamy zakładkę adnotacje. W tej zakładce mamy narzędzia do wymiarowania, do opisywania szczegółów, do nanoszenia notatek, tworzenia szyków z notatek, nanoszenia odniesień, nanoszenia wykończenia powierzchni, czy też symbolu spoin, tolerancji, nakładania baz, tworzenia linii środkowych, czy też znaczników środkowych, a także tworzenia tabel pomocniczych. Następnie mamy zakładkę szkic i tu mamy te same narzędzia, które mamy dostępne w tworzeniu brył, czy też w złożeniach.
W zakładce Uwaga mamy narzędzia do nanoszenia uwag oraz nanoszenia znaczników. W zakładce Oceń mamy narzędzia do sprawdzenia pisowni, do wykonania pomiarów czy sprawdzenia właściwości przekroju, dodatki SOLIDWORKS oraz format arkusza, gdzie możemy zdefiniować własny arkusz. Wybierzmy teraz model, by utworzyć trzy widoki, a następnie nanieśmy na te widoki kilka wymiarów. Klikamy Przeglądaj, wybieramy model, klikamy Otwórz, następnie należy umieścić nasz model na arkuszu i w taki oto sposób uzyskujemy pierwszy, drugi i trzeci widok. Klikamy Zatwierdź. Przejdźmy do zakładki Adnotacja, by nanieść kilka wymiarów. Wybierzmy inteligentny wymiar i nanieśmy kilka wymiarów na nasz rysunek. To tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do dokumentacji płaskiej w oprogramowaniu SOLIDWORKS. Po szczegółowe informacje na temat poszczególnych narzędzi zapraszam do kolejnych filmików. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.